Ty wiesz, będziesz moja dziś.
Czujesz, że śnieg, który stopniał, chce ci z oczu.
Od 17 do 20 lipca Ryn hucznie obchodził swoje 302 urodziny. Dni Rynu to święto, na które mieszkańcy i turyści czekają cały rok. W programie nie zabrakło różnorodnej muzyki. Były piosenki ludowe, rytmy celtyckie, folkowy rock zespołu Mitra i łagodne nuty zespołu Chillin Band. Gwiazdą wydarzenia była Anna Wyszkoni.
Śpiewaj głośno tak, zamień oczy na błysk. Mów dziś wszystkim dzień dobry, oddaj wszystko za nic.
Wykonawcy rozgrzali i roztańczyli ryńską publiczność, a publiczność skradła serca wykonawców.
Mimo tego, że była bardzo brzydka pogoda w dniu dzisiejszym i zastanawialiśmy się, jak to będzie, udało się przegonić te ciemne chmury i bardzo fajnie, mimo że ludzie dopiero się schodzą, to i tak były brawa, atmosfera była bardzo fajna i bardzo dobrze nam się tutaj występowało.
Dni Rynu to nie tylko muzyka. W programie wydarzenia był także mecz piłki nożnej Old Boy Pogoń Ryn kontra Pogoń Ryn oraz piąty bieg ryński o Puchar Burmistrza i Miasta Gminy Ryn. Pokaz sprzętu wojskowego i zabawy z mazurskimi klaunami również znalazły się w tegorocznym programie.
Myślę, że się udało. Dla każdego można było coś znaleźć w tych naszych atrakcjach i dla dzieci, i dla starszych, i dla sportowców, więc myślę, że mamy fajne Dni Rynu, myślę, że będzie tylko lepiej. Mamy jeszcze kilka większych, mniejszych imprez, ale największą taką imprezą, która niedługo już zagości znowu u nas w Rynie, to jest Mazuria, czyli rycerze opanują nasze miasto. Przez dwa, w sumie 3 dni będziemy żyli w atmosferze średniowiecza, więc mam nadzieję, że jak co roku przyciągnie tłumy mieszkańców i turystów. Mazuria rozpoczyna się drugi weekend sierpnia. Także jak co roku systematycznie wprowadzamy drugi weekend sierpnia, żeby można było sobie zaplanować urlop i przyjechać do nas do Rynu. Także zapraszamy drugi weekend sierpnia co roku.
Z tego zaproszenia chętnie korzystają turyści z całej Polski i nie tylko.
Bardzo dobre.
My sme zo Slovenska. Hej, hej, super je to tu. Náhodou sme prišli a Máte koncert.
Pięknie, pięknie.
Super.
Bardzo się nam podoba. Jesteśmy któryś raz z kolei i jest po prostu super.
Cała impreza nam się bardzo podoba. Od wielu lat, jak tu koleżanka mówi, przyjeżdżamy z Pomorza. Już kilka lat, to już jest nasza tradycja.
Świetnie.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie, czekamy za występ Ani. Już się nie możemy doczekać. Specjalnie tu przyjechaliśmy.
Z Poznania. Super. Jestem zadowolona.
Podoba się jak na razie?
Tak, super. Ja jestem w ogóle na urlopie, mieszkam w Niemczech, a pochodzę z Mazur oczywiście.
Jesteśmy tutaj drugi dzień, bo przyjechaliśmy z Łodzi. Także no, dowiedzieliśmy się o tym koncercie. No i niestetyśmy tu przybyli.
Jak co roku jesteśmy w Rynie, świetnie się bawimy.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.